Ja jestem Ania.
A ja jestem Mija.
Cześć!
Cześć! Dzisiaj otwieramy przed Wami nasze książkarium.
Zacznijmy od książek, które w ostatnim czasie przywędrowały do nas z bibliotek. No i pierwszą taką pozycją jest tak, drugi tom Marzi.
Marzi. Nowe życie.
Jeśli nie słyszeliście naszej opinii o pierwszym tomie, to zapraszamy Was do ostatniego wrap-upu, czyli wrap-upu z października.
Ja już się nie mogę doczekać.
No, jeśli z kolei naszą opinię znacie, to wiecie, że musiała ta książka do nas trafić i już jest, czeka na przeczytanie. Pewnie się za nią szybko zabierzemy. Następna.
Świat Zosi. Śliczna też.
Opowiadania filozoficzne dla dzieci. Bardzo ładnie wydane. Ona ma taką matową w dotyku tą okładkę, taka jest, nie jest śliska. Zobaczcie.
Piękne ilustracje.
Te ilustracje naprawdę robią wrażenie. Nie chcę tutaj za dużo sobie zdradzać, bo jeszcze na nie nie patrzyłam, ale tak.
Zobaczymy, jak tekst.
Słyszałam co nieco dobrego o tej książce, zobaczymy.
Kolejna super książka, Kapelusznicy.
Tak, i kapeluszników chcemy od długiego czasu przeczytać, ale no jeszcze po nią nie sięgnęłyśmy.
Tak, też się już nie mogę doczekać.
O, była jakaś ilustracja chyba nawet. Coś tutaj jest. Także mam nadzieję, piękne są te wydania. Ach. I kolejna cudnie wydana książka.
Tak, też. O dziewczynce, która chciała ocalić książki. Piękna. Ilustracja na okładce.
Zobaczcie. No, w środku też cudne, cudne, cudne ilustracje Lisy Aisato. No, my bardzo lubimy jej pracę, także na pewno w warstwie graficznej bardzo nam się ta książka spodoba. Jestem ciekawa, czy tekstem również. Książka, o której słyszałam różne opinie. Nie ukrywam, że akurat ona, co się dosyć rzadko zdarza, ale przyciągnęła mój wzrok właśnie wydaniem, okładką. Jest przepięknie wydana.
Papiernik, czyli skąd się biorą opowieści.
Natomiast słyszałam różne opinie o tym, jak wygląda warstwa tekstowa, dlatego nie chciałam zaopatrywać się we własny egzemplarz. Ale zobaczcie, no jest cudowna ta książka i ach, dla samych ilustracji myślę, że będzie warto po nią sięgnąć i przyjrzeć się bliżej.
Kolejna.
Jak zdobyć Nagrodę Nobla, czyli opowieści dla młodych geniuszy.
Mhm. Dla młodych geniuszy. Tak, tę książkę już też kiedyś widziałam i słyszałam o niej dobre rzeczy.
Wygląda fajnie.
Zobaczymy. Taka dosyć szybko się chyba będzie czytać i jest taka giętka. Ja lubię czytać takie książki, wygodnie się je czyta. Tajemnica zamku Kant. I tutaj ja nie pamiętam, czemu my chciałyśmy w sumie ją przeczytać.
Też bardzo ładna.
Skrywana przez lata tajemnica wychodzi na jaw. Ale pamiętam, że chciałyśmy i no, miałam zapisaną do wypożyczenia, więc ją wzięłam z biblioteki. Tutaj ilustracji nie ma w ogóle. No, zobaczymy, przeczytamy, bo z jakiegoś powodu na pewno była u nas. W ogóle jeśli znacie którąkolwiek z tych książek, to oczywiście dawajcie nam znać, czy warto, czy sobie ją odpuścić, bo wiecie, może szkoda na którąś czasu, a może po którąś powinnyśmy jak najszybciej.
Sięgnąć.
Może jesteście ciekawi też naszej opinii na temat którejś z nich.
Sekretny język dziewcząt.
Mhm.
Wygląda na taki pamiętnik jakiejś dziewczyny, nastolatki albo...
Ale właśnie chyba nie jest. Czekaj, nie widzę, żeby...
Nawet tak pamiętnik nie, że dosłownie jako notes, tylko...
Ja też tak myślałam, ale nie. Chyba nie. Nie widzę tutaj, żeby to była forma pamiętnika, więc ciekawa. Ale no pewnie typowo nastolatkowe takie.
Tak.
Kolejny tom,
Max Kot Detektyw.
czyli Portret Widmo, drugi tom. No i tutaj po prostu pierwszy tom mamy swój, czytałyśmy, a że Max jest uroczy, to sięgniemy sobie po drugi tom. Książka dla młodszych dzieci, aczkolwiek ujęła mnie ilustracjami. Nie, nawet nie chodzi o jakby sposób taki, wiecie, rysowania, tak?
Rysowania.
Tylko o samą tematykę. I są to Ciała są super.
Ciała są super.
I no zobaczymy. Chętnie sięgnę, zobaczymy, czy jest to wartościowa książka dla młodszych.
Wygląda fajnie. Rzymski wyścig.
Mhm. I to jest kolejna książeczka z serii Historyczne Śledztwo. Kilka mamy swoich, a tutaj wypożyczona z biblioteki, bo tej nie mamy.
Tak, chyba 4 mamy. Nelly Rap i Wilkołaki.
No tutaj to jest trzeci tom i po prostu dlatego wpadł.
Też kolejny tom.
Ale no to nie jest jakaś, wiecie, seria, za którą byśmy szalały, po prostu była kolejna część, to wzięłyśmy.
Zaczęłyśmy, fajna. Księżniczka
Chloe i Halka w pierwiosnki.
Chloe i... Tak.
I to jest 13. Tom serii. To jest seria, którą wiecie, jeśli oglądacie nasz kanał od początków, to wiecie, że Mija czytała, jak była młodsza i tego tomu jakoś nie mogłyśmy dostać, a teraz był.
Ja w ogóle nie kojarzę tej księżniczki z tamtych opowiadań.
Nie no, była. Już dwa tomy chyba były o niej. No, w każdym razie to są takie cieniutkie książeczki dla młodszych, ale z sentymentu, że nie było wcześniej tego tomu nigdzie, a teraz dorwałyśmy, to na pewno przeczytamy i wiecie, może nawet polecimy dalej. I ostatnia książka z bibliotek to...
Misja Lolka Skarpetczaka.
I o tej to nie wiem za bardzo.
Wygląda na śmieszną.
O, ale to jest książka Tomasza Trojanowskiego, czyli tego od tej serii o kotach, która była zabawna, więc chętnie sprawdzimy.
Tak.
I teraz tak, z książek, które już czytałyśmy podczas poprzedniego książkarium,
Książkarium.
nie zmieniło się za wiele.
Są nadal.
Każdą z nich tknęłyśmy, ruszyłyśmy do przodu, ale żadnej na tyle, żeby coś mieć nowego do opowiadania, więc tylko powiedzmy, że jest tu nadal Ferdynand Szkodnik, Emma wchodzi do lasu, trzecia część, Lichotek i Dragodon to jest druga część, Horologium, Hotel Ostatni
Tak. Skończyć albo już Lichotek i Dragodon, Horologium, Hotel Ostatniej Szansy, Magiczny Ekspres i Harry Potter. I Czara Ognia.
i Czara Ognia. Także te książki nadal czytamy i widzicie, z jednej strony je nadal czytamy, a z drugiej strony
Już ich właściwie nie czytam.
dzisiaj sprawdziłam i odkąd je zaczęłyśmy, przeleciało ci około 80 książek. Więc zaraz powiemy, skąd to się bierze, ale pokażmy, co zaczęłaś już czytać też w międzyczasie.
Tak. Więc Rodzina ze 141 ulicy rusza na ratunek to jest trzeci tom.
Trzeci tom. Oj, ja jeszcze nie zaczęłam.
Tak, jestem w trakcie.
Mija zaczęła dzisiaj i jesteś na której? O nie, 96.
98. A, 7.
A może 7, no nie wiem. W każdym razie tak. No ja jeszcze nie zaczęłam, ale też tęsknię. A jest fajnie? Jest fajnie w tym trzecim tomie? Jest, okej.
Trochę inaczej, ale nie będę zdradzać.
O, okej. No w każdym razie ja czekam, bo się stęskniłam za bohaterami. Tutaj to jest taka cozy książka, wiecie, taka milusia, do której chce się wracać i
Tak. Tutaj na Halloween zaczęłyśmy opowieści grozy wuja Mortimera.
przeczytanych mamy kilka opowiadań. Jesteśmy na 59. stronie obie. I na razie są naprawdę fajne.
Tak, mi też się podoba.
Jest mrocznie, jest fajnie, no.
Fajne, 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 no. Lektura.
Przygody Tomka Sawyera, tak, to lektura i tu jestem na stronie
O, już daleko. A nie, to tak masz ten włożone? Nie wiesz?
160.
Okej. Myślałam, że jesteś tam, gdzie masz... A czemu masz tam zakładkę włożoną?
Bo potem już się zaczyna streszczenie, sobie zaznaczyłam, gdzie się kończy opowieść, gdzie się zaczyna streszczenie.
A, okej. Okej. Czyli tutaj książka się kończy na 199. Okej, rozumiem. Ja również zaczęłam.
Na początku mi się totalnie nie podobało i tak czytałam, ale potem jak się rozkręciło, to naprawdę mi się podoba, zwłaszcza teraz końcówka. Teraz się zaczęło dziać, naprawdę.
Ja przeczytałam około, nie wiem, tam 120, bo ja tak doczytuję do mi.
Podoba mi się.
I też jestem zaskoczona, że mi się podoba ta książka i że tak mi się podoba. Ale to więcej opowiemy Wam, bo to nie jest książka, do której bym nie miała krytyki, <laughs> ale więcej opowiemy Wam na pewno we wrap-upie, kiedy obie ją skończymy.
Mhm. I Orety Przyroda Świata.
To ja jeszcze jej nie tknęłam.
Tak.
Ty zacząłeś.
Tu ona wygląda tak, że jest jakieś miejsce, tutaj jest Puszcza Białowieska i są Białowieska i są zwierzątka powymieniane, taki krótki opis, co, jakieś tam coś mówią niektóre.
Białowieska. Ja nie cierpię rozsypanek, bo mi trudno się skupić na takich książkach.
Ja też.
No ale tak, faktycznie. No może jakieś tam ciekawostki zawsze zostaną w głowie, można się pobawić trochę z tą książką, więc myślę, że jest to ciekawe, a trochę też już u nas leci. I teraz tak, skąd się bierze to, że jedne książki u nas leżą, a inne czytamy masowo?
To się bierze stąd, że mam czytnik, który bardzo ułatwia czytanie, przez co nie dźwigam tych wszystkich książek, na przykład Harry'ego Pottera, który waży.
No właśnie. Ciężko dźwigać taką cegłę i to jeszcze, wiecie, w miękkiej oprawie, więc ona się niszczy.
To prawie nie waży, a tu mam tyle książek i zaczynam, kończę jedną, zaczynam kolejną, zaczynam kolejną i tak to leci i one przelatują.
Więc tak, dużo mi ja czyta na czytniku, ale też na przykład takie książki jak ta może wziąć ze sobą, bo jest twarda oprawa i ona jest lekka. Wbrew pozorom, mimo że tam swoją grubość ma, to jest lżejsza dużo niż taki Harry Potter.
Naprawdę jest leciutka, no.
Więc do noszenia cały dzień przy sobie naprawdę jest to łatwiejsze. A ten stosik leży w domu i czeka, tak na dobrą sprawę, ponieważ Mija w domu ma mało czasu na czytanie.
<laughs> No.
Głównie czytasz gdzieś tam w przelocie, nie? No i to jest to. Dlatego właśnie u nas często dzieje się tak, że niektóre książki czytamy długo, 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 a inne pstryk i są przeczytane.
A niektóre pyk i już koniec.
No tak jest. I jeszcze pamiętajcie o tym, że no my czytamy obie te same książki. Więc o ile nie jest to na czytniku, bo na czytniku to ja czytam sobie na komórce i mogę jakby osobno czytam.
A ja tutaj?
Natomiast jeśli jest to książka w formie fizycznej, no to jak Mija przeczyta, to jeszcze ja muszę doczytać, co też zajmuje trochę czasu i no wymieniając się tak tymi książkami powoduje się taki zator.
Mhm.
Ale tak jak mówiłam, każdą z nich tknęłyśmy, to nie jest tak, że one w ogóle są porzucone. Po prostu tylko trochę dajcie więcej czasu,
To przeczytamy.
to na pewno przeczytamy, bo każdą z nich bardzo przeczytać chcemy. I co? Masz jeszcze jakieś plany? No, o naszej półeczce na Legimi do przeczytania mówiłyśmy Wam w ostatnim czasie. Tutaj z biblioteki, no pewnie ta kolejność czytania będzie inna niż pokazałam, ale no to po prostu wiecie, wypożyczone są pod ręką.
Tak, wypożyczone, więc przeczytamy.
Tak. Coś jeszcze? A o czymś A, właśnie, co czytamy teraz na Legimi jeszcze?
A właśnie.
A na Legimi mamy zaczęte dwie, trzy książki.
Dwie.
Na pewno mamy zaczęte Lapis i Legendy i Latte.
Lapis i... O właśnie.
I ta druga książka, to ja ją zaczęłam, chciałam ją czytać sama, taki był zamysł, ale jak zaczęłam, to stwierdziłam, że nie, no to jest taki klimat, że Mija na pewno będzie chciała.
Tak, bo to
I dałam jej spróbować, nadgonić. Nadgoniła w ogóle naraz, bo ja tam byłam na chyba 6. rozdziale. No i powiedziała, że tak, że chce to koniecznie też czytać, więc
tak bardzo mi się podoba. To jest jakby nie ma jakiejś konkretnej rzeczy, które ojeny, tam się tyle dzieje. Ale ma jakiś taki fajny klimat, mi się podoba.
no klimat jest cudny, jest taki ciepły i oj, milutki.
Tak.
Dajcie znać, czy tam dalej nie ma jakichś, bo wiem, że to jest generalnie literatura dla dorosłych, ale dajcie znać, czy nie ma tam jakichś scen, które wiecie, niekoniecznie.
A na temat planów, co bym chciała przeczytać, to bardzo mi się spodobała taka książka M jak Dżem. I chyba bym ją chciała zacząć jakoś.
Okej. W pierwszej kolejności. No dobra, najpierw przeczytaj coś z tego, co mamy zaczęte, bo ja zaczynam czuć, że tonę.
Tak.
<laughs> Że mnie przytłacza znowu ilość.
W książkach.
Ale to tak, u nas to tak jest falowo, że tak, raz czuję, że jest za dużo i taki przesyt, a za chwilę jest...
Raz jedną mamy, albo dwie, a raz...
Pamiętajcie, że ja też czytam swoje książki, więc jeszcze mam do tego kilka pewnie swoich zaczętych zwykle, więc no tak to wygląda, <laughs> że naprawdę można czuć przytłoczenie czytając tyle książek naraz.
I czasami mam problem po dłuższej przerwie, na przykład wracając do książki, żeby się wbić w tę historię, bo już nie pamiętam, co tam było. Zdarza mi się tak.
Czasem tak, ja tak nie, że nie pamiętam nie, zawsze pamiętam, co się działo, ale czasami mi się mieszają dwie książki, jak mam jakiś podobny jeden wątek i potem, ojej, no ale przecież tu było zupełnie co innego.
No właśnie. Przy czym taki efekt mam nie przy czytaniu, tylko już po przeczytaniu.
Jak?
Na przykład, wiecie, minie rok od przeczytania tych książek, ale czytałam je w jednym czasie, to gdzieś tam mi się później skleja ta fabuła.
Nie, ja po prostu jak się dzieje coś bardzo podobnego w dwóch książkach czytanych przeze mnie, to mi się zlewa, co dalej było w której z nich.
No właśnie, tylko że ja to mam po czasie jakby. Dobra, żegnamy się z wami. Dajcie znać, co wy teraz czytacie i którą z tych książek, które wam dzisiaj pokazałyśmy, chcielibyście przeczytać. A poza tym możecie udostępniać nasze filmy. Subskrybujcie, komentujcie.
Lajkujcie i w książkach z nami się zaczytujcie.
Pa!
Pa!